Zaczęło się bardzo niewinnie, prawda? Szłam sobie do pracy, kamień przebił mi podeszwę buta, ale niestety poszło zakażenie do środka.
Dzięki temu możemy uniknąć amputacji stopy cukrzycowej, prawda?
Tak.
Witamy w Poznańskim Instytucie Podologii, do którego zmierza kolejna pacjentka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jak miło Panią znowu widzieć.
No, mi również, również, bardzo mi miło.
<laughs> Jak samopoczucie? Wszystko dobrze?
Tak, tak, no już dobrze, już nie mogłam się doczekać, kiedy wreszcie do Was przyjdę i piję tą pyszną kawę przede wszystkim też.
O, no to super. Och, to zaraz przygotujemy na pewno.
O, super.
Dobrze, to można rozebrać oczywiście kurteczkę i usiąść i poczekać na Panią Agnieszkę.
Okej. Dobrze, dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.
Mam na imię Bernadeta. Od wielu lat chodzę do Instytutu Podologicznego, ponieważ choruję na cukrzycę od dwa tysiące czwartego roku i miałam problem ze stopami. Szukałam takiego instytutu, który by był sterylny i profesjonalny, no i udało mi się go znaleźć.
Pani Bernadetto, minęło już sześć tygodni, przyszła Pani na kontrolę profilaktyczną stopy cukrzycowej. Jak zawsze tutaj Panią pilnujemy, dbamy. Także bardzo się cieszę, że się znowu widzimy na takiej wizycie profilaktycznej.
Tak, ja bardzo się cieszę, ale przede wszystkim oprócz wizyty jeszcze czekam na tą pyszną kawę waszą.
Pani Bernadetto, dziewczyny już wiedząc, że Pani przyjdzie, bardzo się cieszyły i zrobiły kawę.
Już zrobiły? No super, super, to się cieszę.
Także bardzo proszę.
O, dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję.
Mowa o kawie. Kawa już. Bardzo dziękujemy.
Mhm.
Także jak zawsze wyśmienita nasza kawa.
Muszę spróbować. Tak, jest pyszna jak zwykle.
Oczywiście y, ograniczyłam cukier, bo, ale dałam Pani krówkę, żeby tak pół na pół, żeby chociaż coś tutaj <laughs> pocieszyć.
Tak. Pocieszyć.
No, niemniej bardzo się cieszę, że dzisiaj znowu profilaktycznie się widzimy, bo sama Pani wie, że u Pani jest bardzo ważne, żeby tą profilaktykę zachować, kontrolować stopy, bo u osób obciążonych cukrzycą jest to bardzo ważne.
Dobrze. Mhm. Tak. Mhm.
A wiemy o tym, bo nasza historia jest już długoletnia.
Tak, no właśnie ostatnio patrzyłam i tak się zastanawiałam, jak długo my się znamy w ogóle, jak długo przychodzę do Pani. To nie wiem, dwa tysiące ósmy czy dwa tysiące siódmy zaczęłam do Pani przychodzić.
Ojej, to już naprawdę siedemnaście lat profilaktykę zachowujemy.
Tak, a muszę Pani powiedzieć, tak, a muszę Pani powiedzieć dla, dlaczego, ponieważ jak tylko i wyłącznie jak się dowiedziałam, że jestem cukrzykiem, to mm, tak naprawdę bałam się tej stopy cukrzycowej.
Mhm.
I szukałam w Poznaniu jakiegoś dobrego pedikiru, podologa, ale wtedy w tych czasach, no powiem, no nie było. Chodziłam do różnych gabinetów, ale dla mnie najważniejsza była sterylność, tak? I podejście do pacjenta. I trafiłam do pani jeszcze na ten Wilczy Młyn, no i od tej pory to jest...
W naszej starej poprzedniej placówce.
Tak, i powiem, że od tego momentu nigdy już nie zmieniłam.
Bardzo się cieszę.
I jestem wierna, bo uważam, że sterylność i przede wszystkim profesjonalizm jest po prostu niesamowity, nie?
Tak. I zaufanie pacjenta, tak. Zaufanie jest tutaj bardzo ważne, no ale oczywiście też to, że miałyśmy różną drogę, naszą wspólną, bo oczywiście pomimo tego, że Pani ogromnie dba o swoje stopy, zachowuje ogromną profilaktykę, no niestety czasami nie dało się uniknąć, że jakieś otarcia, pęcherze i potem rany się pojawiały, prawda?
Tak. Tak, tak, to prawda. No tak, no niestety.
Bo troszkę żeśmy tą naszą drogę przeszły, ale dzięki, dzięki tutaj naszej współpracy z kliniką leczenia ran stopy cukrzycowej jesteśmy w stanie zapobiegać powikłaniom, ponieważ my jako placówka podologiczna, Instytut Podologii, robimy profilaktykę u osób z obciążeniem ze stopą cukrzycową, wychwytujemy różne otarcia, rany, pęcherze i w momencie, kiedy jest potrzebne wsparcie kogoś z zewnątrz, jeżeli chodzi o leczenie ran, to kierujemy do lekarzy, którzy nas wspierają w terapii.
Mhm. Tak.
I potem oczywiście pacjent z powrotem powraca do nas, ale dzięki temu możemy uniknąć amputacji stopy cukrzycowej, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, to prawda.
I nam się to też udało.
Dokładnie. No a w sumie tak naprawdę zaczęło się bardzo niewinnie, prawda? Y, Że szłam sobie do pracy, kamień przebił mi podeszwę buta i, i zrobiła się rana. I tak właściwie nie było wiadomo, no rana raną, a też nie, nie do końca miałam czucie, prawda?
No.
Bo to, nie wiedziałam, że to tak się to objawia na początku.
Mhm, mhm. Tak, bo tutaj też zaburzenie neuropatyczne e, niestety u osób obciążonych cukrzycą e, się wkrada i jest to obciążenie, które niestety powoduje, że jest zanik czucia.
Mhm. Mhm. No teraz to już wiem, nie? Dokładnie. No i tak naprawdę y, pamiętam, Pani, jak pani przy, do, przyszłam do pani z tą raną, pani mówi, że no nie, no to jest okej, możemy coś zrobić, jakieś opatrunki, ale wysłała mnie dokładnie.
Mhm. Potrzebujemy wsparcia. Tak. Przeszliśmy komorę hiperbaryczną, jak była potrzeba.
Tak.
Przeszliśmy W A K, także też było wsparcie.
Dokładnie. No było, było ciężko.
No i oczywiście tutaj przyjaciele wspomagali.
Dokładnie, dokładnie. No bez przyjaciół to by się to nie odbyło, ponieważ no, jak wiemy, te waki to są bardzo drogie.
Tak, tak, opatrunki, tak.
Te opatrunek. Mhm.
Więc reasumując, lepiej profilaktykę zachować i zapobiegać, niż leczyć trudno gojące się rany, tak?
Oczywiście. Tak, to prawda. Rany. Tak, ja wszystkim to powtarzam, oczywiście.
Które wymagają tak, na ogromnego nakładu finansowego, prawda?
Oczywiście, no to jest po prostu no, taka ilość pieniędzy idzie na te opatrunki, że to się w głowie nie mieści, nie?
Mhm, mhm. No ale też z drugiej strony nakład finansowy na opatrunki to jest jedno, ale też czas.
Dokładnie. Oczywiście.
U Pani jak to długo trwało?
No,
Bo tutaj miałyśmy chyba z dwa razy, tak? Takie głębsze powikłania.
tak, tak. Rany, tak. Najpierw na jednej nodze, tam ponad, no prawie rok czasu, a druga, no to było około sześć miesięcy.
Mhm. Mhm. No. Także cieszę się bardzo, że jest Pani naszą stałą pacjentką i zachowajmy dzisiaj też profilaktykę stopy cukrzycowej.
Ja też, ja też bardzo.
Sprawdzimy, z czym Pani przyszła.
Oczywiście.
To zapraszam na fotel. Pani Bernadetta jest pacjentką Instytutu Podologii od siedemnastu lat. Regularnie zgłasza się na comiesięczne kontrole podologiczne. W jej przypadku jest to szczególnie ważne, ponieważ od ponad dwudziestu lat choruje na cukrzycę. Cukrzyca jest chorobą, która bardzo często powoduje powikłania w obrębie stóp. Podwyższony poziom glukozy we krwi prowadzi do zaburzeń krążenia i neuropatii cukrzycowej. Skutkuje to uszkodzeniem tkanek, rozwojem zespołu stopy cukrzycowej w połączeniu z upośledzonym gojeniem się ran i osłabionym układem odpornościowym. Nawet niewielkie uszkodzenia skóry mogą przekształcić się w owrzodzenia i głębokie rany. Pani Bernadetta pod moim czujnym okiem przechodzi regularnie kontrole podologiczne w celu wczesnego wykrycia wszelakiego rodzaju ranek, otarć czy pęcherzy. Dzięki temu zmniejszamy ryzyko ran, degradacji tkanek i konieczności noszenia uporczywych opatrunków. Podstawowym zabiegiem jest pedikir podologiczny, podczas którego oczyszczamy stopy ze zrogowaceń, modzeli oraz starannie przycinamy płytkę paznokciową, aby zminimalizować ryzyko wrastania w wały okołopaznokciowe. Cukrzyca jest chorobą postępującą, stopniowo degradując tkanki. Pani Bernadetta, pomimo ogromnej dbałości o swoje stopy, również nie jest w stanie całkowicie uniknąć ran i infekcji. W tym zakresie współpracujemy z Kliniką Leczenia Ran Stopy Cukrzycowej w Poznaniu, wspierając się wzajemnie w trudnych ranach wymagających specjalistycznej terapii.
Kontrola w przypadku osób, które dotyka problem stopy cukrzycowej, wymaga szczególnie wnikliwego badania oraz doświadczenia.
No, Pani Bernadetto, chciałam Pani pokazać, jaki piękny efekt żeśmy uzyskały. Jaki jest proces już wygojenia. Stan zapalny już szedł, prawda?
Tak.
Także jak ładnie udało się wyciszyć, oczywiście ze wsparciem Kliniki Leczenia Ran, tak?
Tak.
Także tutaj we współpracy, no i oczywiście Pani systematyczności, wy-, wymiany opatrunków.
Tak.
Troszeczkę to trwało, prawda? Przy stopie cukrzycowej, żeby wyjść z tego etapu do takiego, jak jest w tej chwili, to trwało ile? Pół roku?
Pół roku, tak.
Pół roku. I tutaj była komora hiperbaryczna też, tak?
Też była komora hiperbaryczna.
No, także mamy piękny efekt w tej chwili i odzyskaliśmy ładny palec.
A w sumie tak naprawdę niewinnie się zaczęło, bo tylko skarpetka się
Tu się skarpetka zawinęła.
zawinęła.
Proszę zobaczyć. Taki efekt był, taki jest w tej chwili. Tutaj ten proces też długo trwał leczenia, prawda?
Tak, prawie rok czasu.
Prawie rok czasu. A tu Pani pamięta, co się wydarzyło?
Tak, no tu właśnie było, to jak mówiłam, kamień przebił mi podeszwę buta od spodu, tutaj, pamięta Pani?
Tutaj.
Tak.
Tak, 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 tak.
I tutaj y, rana została y,
Bo tutaj nie był, nie ma w tej chwili, nie, jest, jest
nie, czucia. Teraz jest troszeczkę czucie, pamięta Pani po tych laserach, co, co u Pani y, miałam.
po tych laserach, tak. Tak, było serię naświetlania.
Dokładnie. I kamień przebił mi podeszwę buta, została wygojona ta rana, ale niestety poszło zakażenie do środka. No i to zakażenie było no, y, bardzo duże.
Było podwyższone C R P, tak?
Tak, C R P było podwyższone, było prawie sześćset.
Uuu, to sporo.
Y, także, no i oczywiście wylądowałam w szpitalu.
Mhm.
Tam zrobiono mi operację, wyczyszczono mi całą tą ranę.
Ranę. Mhm, mhm.
Tak naprawdę zrobili, przecież pamięta Pani, że ta rana była z tej strony na wylot.
Tak. I tutaj na tej stopie, oprócz tego, że były opatrunki, było czyszczenie tych ran, yy, przez chirurga, leczenia ran, były też założone waki.
Tak.
I było ich dziesięć, pamięta Pani.
Tak.
Waki mają za zadanie wysysać z rany ropę, stan zapalny oczyszczać, yy, i powodować, że pod wpływem tej pompy zaczyna się tkanka regenerować i powraca zdrowa, yy, zdrowa zregenerowana, yy, tkanka, można powiedzieć, tak, z tej rany.
Tak. Tak. Mhm.
Natomiast ten proces też trochę trwał, prawda?
Tak, no bardzo długo.
I tutaj ten proces trwał około roku?
Tak.
W połączeniu też z komorą hiperbaryczną.
No, tak, tak, tak.
No i oczywiście co? No uzyskaliśmy ze wsparciem leczenia ran piękne, zdrowe stopy, bez ran.
Bez ran.
No i oczywiście w tej chwili znowu wróciliśmy do naszej profilaktyki stopy cukrzycowej, żeby kontrolować, żeby nie doszło znowu do kolejnych głębszych ran, otarć pęcherzy.
Tak, no ja pod tym względem jestem, jak Pani wie, sama przewrażliwiona, więc żeby nic się nie działo.
Kontroluję. Tak. Można powiedzieć, że Pani bardzo, bardzo mocno dba o te stopy. No ale oczywiście tutaj wsparcie podologa jest e, Niestety bardzo potrzebne, tak?
Oczywiście.
Dobrze, to przechodzimy do takiej naszej kontroli podologicznej. Przejrzę sobie dzisiaj, jak wyglądają Pani stopy, w jakiej są kondycji.
Degradacja tkanek w przebiegu stopy cukrzycowej może postępować niezwykle szybko. Już w ciągu kilku dni niewielkie otarcie może przekształcić się w głębokie owrzodzenie, a bez odpowiedniej interwencji może prowadzić do zakażenia.
Pani Bernadetto, oczyściłam stopy, skontrolowałam. Na pewno musimy nadal zachować profilaktykę i tutaj pilnować Pani stóp, ponieważ jest skóra ścieńczona, a w warstwie środkowej wytworzył nam się taki modzel, warstwa rogowa naskórka. I co? No musimy to kontrolować, usuwać na bieżąco. I na pewno bardzo ważne jest u Pani stosowanie preparatów do pielęgnacji domowej. Ja w tej chwili na sam koniec zabiegu nałożę maść Regeneratio siedem z firmy Epione. To jest firma podologiczna, podiatryczna, która ma świetne produkty, jeżeli chodzi o pielęgnację też stopy cukrzycowej.
Mhm.
Jest to preparat, który działa profilaktycznie i goi wszelakiego rodzaju małe otarcia, pęcherze. Będzie Pani też go, ten, ten preparat stosowała w domu, dobrze?
Dobrze.
A jeżeli chodzi o Pani niedługi wyjazd, bo wspomniała Pani, że wyjeżdża Pani ze swoimi przyjaciółmi nad morze, będziecie spali w hotelu, więc oczywiście musimy tutaj przy stopie cukrzycowej zachować profilaktykę przeciwgrzybiczą, bo sama Pani wie, że tutaj odporność jest mniejsza i często, tak, i często osoby obciążone cukrzycą narażone są na wszelakiego rodzaju grzybice, czy podeszwową stóp, czy międzypalcową.
Tak. No tak. No właśnie.
Także przygota-, przygotowałam z firmy Epione yy, ekstrakt, który działa przeciwgrzybiczo. Także wszystko od nas Pani otrzyma.
To bardzo się cieszę, że Pani o mnie pomyślała, Pani Agnieszko.
Ja o Pani cały czas myślę. siedemnaście lat.
No tak.
Dobrze, jedziemy na dół, troszkę obniżę. I jeszcze w tej chwili wykonam Pani naświetlanie laserem na tą stopę neuropatyczną, bo tu ma Pani stopę z obciążeniem czucia, prawda?
Mhm. Tak.
I teraz tak, tu mamy prawidłowe czucie, tu mamy zaburzone, tu jest neuropatia, w związku z czym wykonam naświetlenie, żeby pobudzić, żeby było troszeczkę pobudzić to czucie, tak, w tej stopie.
Tak.
Terapia odpowiednim laserem może wspomagać regenerację nerwów naruszonych przez chorobę.
Ale chciałam zwrócić uwagę, że dzisiaj przyszła Pani w pięknych okularach.
Oj tak, staram się.
Kolejne piękne okulary.
Ale Pani Agnieszko, ja zapraszam do siebie, do salonu optycznego, tam gdzie pracuję.
Oczywiście, jak mi się tylko moja wada pogorszy, na pewno Was odwiedzę i przyjadę.
Ale oprócz korekcji mamy również słońce.
Słońce.
Tak, także zapraszam. W Baranowie na Szamotulskiej dwadzieścia sześć J.
<laughs> Oczywiście.
Wykonujemy też badania.
Ale to co, muszę się umówić, czy mogę tak?
Tak, najlepiej się umówić do optometrysty i wtedy pomogę, wykonamy badanie i pomogę Pani wybrać piękne oprawki.
Mhm. Wykonacie badanie, tak? Mhm. Piękne oprawki.
Także jak najbardziej.
Oj, to chyba skorzystam. Pani do mnie siedemnaście lat chodzi, a ja teraz do Pani zacznę z moim wzrokiem.
Dokładnie. Tak.
Czas odebrać wkładki. Te indywidualnie wykonane pomagają chronić stopy przed otarciami i naciskiem, zmniejszając ryzyko ran i powikłań.
Proces gojenia ran, które dotknęły panią Bernadettę, trwał około sześciu miesięcy. W terapii skuteczne okazały się tylko specjalistyczne opatrunki oraz komora hiperbaryczna i terapia podciśnieniowa W A C. W ramach profilaktyki do pielęgnacji domowej zaleciłam regeneracyjne serum Epione z kolagenem i maść Regeneratio siedem. W jej składzie znajduje się kilka składników aktywnych, które wspierają terapię stopy cukrzycowej i proces regeneracji skóry. Do pielęgnacji w miesiącach letnich zaleciłam ekstrakt wspierający terapię przeciwgrzybiczą, ponieważ osoby ze stopą cukrzycową są w grupie ryzyka grzybic skóry stóp, szczególnie w przestrzeni międzypalcowej. Aby zmniejszyć nacisk na wrażliwe miejsca stopy, równomiernie rozłożyć obciążenie podczas chodzenia i zmniejszyć ryzyko powstawania pęcherzy, wykonałam indywidualne wkładki ortopedyczne, specjalistyczne, piankowe. Leczenie ran cukrzycowych wymaga kompleksowego podejścia obejmującego kontrolę poziomu cukru we krwi, odpowiednią higienę stóp oraz stosowanie specjalistycznych opatrunków i preparatów wymagających gojenia.
Pani magister każdym pacjentem zajmuje się kompleksowo.
Pani Bernadetko, dziękuję dzisiaj za wizytę.
Ja też bardzo dziękuję. Jak zwykle przebiegła super.
Bardzo się cieszę.
Sprawnie i szybciutko.
No to do zobaczenia za miesiąc, prawda?
Tak, dziękuję bardzo. To ja się umówię na recepcji.
Wszystkiego dobrego. Bardzo proszę, do widzenia.
Mhm, do widzenia.
Zabieg wykonany, kawka wypita, więc nie zostaje nic innego jak przekazanie preparatu, które zostały zalecone oraz życzę miłego dnia.
O, super. Dziękuję bardzo. Tak.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i do następnego razu.
Do następnego, do zobaczenia za miesiąc.
Do widzenia, do zobaczenia. Tak. Jestem już po wizycie podologicznej, gdzie jestem bardzo zadowolona. Zawsze I jest to wizyta, która cechuje się profesjonalizmem wykonania, przede wszystkim również zaleceniami, które pani podolog mi przekazuje. Staram się stosować i wszystkim polecam takie wizyty, ponieważ no, jeśli mają taki problem, a ja miałam bardzo duży problem ze stopami, to naprawdę warto. Jestem bardzo zadowolona, bo komfort życia na pewno się poprawi po takich wizytach.
siedemnaście lat tak udanej współpracy to najlepsza wizytówka dla Instytutu.